Wydaje mi się, że nie powinno się pokazywać samych dobrych rzeczy, dlatego że to w pewien sposób oszukuje się swojego widza, że to wszystko tak pięknie wygląda, a potem, nie wiem, jedzie na wycieczkę, zostaje droniarzem i się okazuje, że nie wiem, ktoś mu kopie w auto, bo nagle stwierdził, że nie może tutaj ktoś latać. Potem się okazuje, że jest zimno, palce marzną, nie ma gdzie zjeść i tak dalej, i tak dalej. No tak to właśnie wygląda. Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Dziś znajdujemy się w Stolcu. Tak jest. I to wcale nie pomyłka. Ja już tutaj byłem, wydaje mi się, około 7 lat temu przy okazji mojej wyprawy motocyklowej. Także dzisiaj jestem ponownie. Cieszę się, że mogę tu być. No i na pierwszy ogień odpalę mojego małego drona FPV i zrobię mały przelot. A tak, zacznę sobie z grubej rury, że tak powiem. Już mi się to nie podoba. Marznę strasznie. Niby nie jest aż tak zimno, ale te 7 stopni robi naprawdę sporą różnicę. Stałem się takim trochę pudelkiem i jednak nie chce mi się marznąć. Ani też przegrzewać. Ostatnio gdzieś znalazłem na YouTubie podróżników, co jest ciekawe, którzy jeżdżą jakimś kamperem albo busem i powiedzieli ciekawą rzecz. Powiedzieli, że zawsze pokazują tą dobrą stronę wyjazdów, że ludzie widzą wszystkie piękne ujęcia, no, wspaniałe momenty, a nie pokazują tego, że tak naprawdę ciężko jest im podróżować i muszą się zmagać z wieloma rzeczami. I to jest prawda. Na szczęście ja pokazuję też tą drugą stronę i to nawet często mi się wydaje, bo dosyć często narzekam na to, że albo mi zimno, albo że pogoda jest nie taka, albo że kolor jest nie taki i tak dalej, i tak dalej. No ale niestety to są wszystko moje przemyślenia na temat danego dnia, danego momentu. Jeżeli byłoby dzisiaj słońce, to bym się bardzo cieszył, a nie ma, więc po prostu marzną mi ręce. No, przygody droniarza, halo ziemia, tak to jest. Kontynuując temat pogody, to już nie mogę się doczekać, aż będzie ciepło i będę mógł narzekać na to, że jest za gorąco. Ale już gdzieś wspominałem, że taka temperatura 25 stopni jest dla mnie idealna. 25, 26, no 27 też przecierpię, w zależności jeszcze gdzie. Powyżej 30 no to już zaczynam się męczyć. Tak, jak to było we Włoszech. I ten odcinek możecie sobie sprawdzić wiadomo gdzie. Po kręceniu zamków, czy też pałaców, takie rzeczy, no z przykrością muszę stwierdzić, nie robią na mnie większego wrażenia. Jadę po prostu sprawdzić się w tym miejscu. Ale co tu sprawdzić, jak lecę cinematic? Dobra, koniec tego narzekania. Działamy. I co, mówiłem, że niczego się nie boję? Że jest to łatwe? Nie wydaje mi się, żeby latanie dronem dookoła miejsca było fajne, kreatywne. Znaczy, dobra, poczekajcie. Kreatywne w zasadzie może być, dlatego że trzeba się naprawdę nagimnastykować w głowie, jak przelecieć dronem, żeby było ciekawe ujęcie. Tutaj problem jest taki, że mam bardzo lekkiego drona i wysoko nie chcę latać.
No i jedyne co, to pozostają mi takie naloty, podjazdy do tego kościoła. I w zasadzie chyba tylko tyle. No, gdzieś tam się jeszcze przelecę z boku, ale wcale to nie jest łatwe. Może dla porównania odpalę Mavica trójkę i w Gnieźnie mówiłem, że w takich przestrzeniach dosyć wąskich Maviciem trójką ciężko jest latać, ale zróbmy to. Mamy czas, to stestujmy i porównajmy ujęcia z dronów. Ten dron ma włączone czujniki, więc może się zatrzymywać przy drzewach albo poręczy, bądź innych przeszkodach. Nie wyłączam czujników ze względów bezpieczeństwa. Porównajmy zatem ujęcia. No i już widzę różnicę pomiędzy FPV a normalnym dronem. Można jednym i drugim robić oczywiście ujęcia cinematic. No ale w tym przypadku jak dla mnie to ujęcia wygrywają na korzyść Mavica trójki. Poza jednym przy FPV-ce, gdzie leciałem po schodach. To wtedy fajnie perspektywa się przewijała. A tak normalny dron. Obok jeszcze jest zespół pałacowy. Typowa ruina. Nie chce mi się tam iść.
Myślę, że jeszcze w jakimś miejscu wylądujemy, ale zupełnie nie mam pojęcia w jakim. Jest to zagadka, którą rozwiążę prawdopodobnie w trasie, w samochodzie. I tak oto znaleźliśmy się przy zamku Górka, nieopodal Góry Ślęży. Bardzo się cieszę, że w tym miejscu akurat jesteśmy, bo przyjeżdżając spotkaliśmy właściciela. Pozwolił nam polatać, ciut sfilmować ten zamek, ale z tego, co się dowiedziałem, zamek jest w remoncie. Czyli chyba taki sezon właśnie zimowy jest idealny na remonty wewnątrz. No w zasadzie to nie trwa tylko przez jeden sezon, bo podejrzewam, że przez kilka lat będzie ten remont. Zrobimy ponownie ujęcia z FPV oraz z Mavica trójki. No i porównamy ujęcia. Dzisiaj taki dzień jest właśnie, w którym zobaczymy, które lepsze ujęcia wychodzą. Jestem przekonany, że no, na tamtym miejscu w Stolcu wygrał Mavic, a tutaj tego jeszcze nie wiem. Zaraz się okaże. No, czapka na głowie oznacza, że jest naprawdę zimno. No dobrze. Zobaczymy, czy w tych rękawiczkach będzie mi się dobrze latało. Nie wiem, czy mam takie czucie. Ale wykonajmy lot testowy.
Ja już wiem, który dron wygrał dzisiejsze niespodziewane zawody. Jest to jednak Mavic i Mavic zrobił swoją robotę. Ujęcia są naprawdę filmowe. Może pogoda nie dopisuje, jest zimno i nie ma słońca, więc nie ma jakiegoś fajnego kontrastu. Znów będzie szaro-buro, ale może taki klimat wyjdzie później w postprodukcji. Natomiast lepiej mi się dziś latało Maviciem 3. Jeżeli sądzicie, że dron FPV dzisiaj miał lepsze ujęcia, dajcie znać w komentarzu. Też jest to dla mnie jakaś cenna informacja. Ja jednak jestem zdania, że dron FPV służy trochę do innej techniki latania, to znaczy jest to w zasadzie oczywiste, ale tutaj przy zamkach Jedyne fajne są takie przeloty może pomiędzy wieżyczkami, te niskie loty przy zamku też. Zresztą Maviciem trójką też dzisiaj latałem dosyć nisko, ponieważ no, z góry nie widać jeszcze tej pięknej zieleni, no nie ma takiego klimatu. Stąd dzisiaj zatrzymałem się przy niskich ujęciach. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was tym jakże nudnym odcinkiem, ale za to wspaniałymi miejscami, bo Smolec, nie, przepraszam, bo Stolec za dnia w pełnym słońcu wygląda całkowicie inaczej niż dzisiaj. No i zamek, tutaj górka też wygląda inaczej, chociaż sam zamek no, robi wielkie wrażenie. Ja byłem teraz dzisiaj w nim też w środku i powiem Wam, że jak będzie odremontowany, odrestaurowany, to z pewnością tu wrócę.